Siemano, jestem w Etnie. Jak widać, ubranie nie moje, także jestem w jakimś ciekawym miejscu znowu. Takie miejsce nazywa się Bunkhouse. Dla hikerów, jak widać. Miejsce jest prowadzone przez Kate i chyba jej męża. Męża jeszcze nie poznałem. Wchodzimy do środka, pokażę wam, co tu jest. O, nawet jacuzzi jest. Tego nie zauważyłem wczoraj. Kate sobie tu mieszka i to jest jej dom. I ma duży backyard i duży, duży garaż. Jeszcze z nią nie rozmawiałem, także jeszcze doprecyzuję, skąd się wziął pomysł i w ogóle. Bunkhouse to jest takie miejsce, gdzie można zostać na noc w zamian za drobne prace jakieś. I na przykład ja dzisiaj wyszlifowałem i pomalowałem ten narożnik garażu na biało. To kiedyś było białe, a już nie jest, postarzało się i na przykład kolejne osoby, które przyjdą, będą się właśnie tym zajmować. A poprzednie osoby zrobiły drzwi i okno. No różne rzeczy, na przykład można kosić trawę i tak dalej. I to jest ten ogromny garaż, mega wielki garaż, podoba mi się. I co my tu mamy? Mamy raz, dwa, trzy łóżka, kanapę wygodną z telewizorem, z Netflixem. Co dla mnie jest po prostu, jak ja o tym usłyszałem, to w Polsce nigdy nie oglądałem Netflixa, nie, jakoś nie było okazji, nie mam telewizora i tak dalej, ale tutaj jak bywałem w różnych miejscach i akurat była telewizja z Netflixem, to okazuje się, że naprawdę uwielbiam <laughs> siedzieć po prostu pół dnia i oglądać seriale. No i co, na przykład ja dzisiaj spałem tutaj i na razie jest pusto, ale dzisiaj wieczorem będzie pełno, już ludzie dzwonili. Tutaj na przykład jest cała ściana z podziękowaniami od ludzi, od hikerów za postój. To jest ten telewizor, jest dostęp do drukarki, co na przykład jest dla mnie też fajne, bo akurat muszę coś wydrukować. Jest mapa z pineskami.
Jak widać, było sporo osób z Niemiec, dwie osoby z Hongkongu, cztery osoby z Australii, jedna z Nowej Zelandii, no i mnóstwo ze Stanów oczywiście. Jest to nowe miejsce, od 2017 roku działa. Jest lodówka, w lodówce ktoś zostawił pół kraty piwa, <laughs> także można napić się piwa. Jest bardzo dobry internet, jakieś rzutki, lotki, stół, można sobie usiąść. Super miejsce, podoba mi się. I ja naprawdę robiłem to może godzinę, to szlifowanie i malowanie, i to już jest wystarczające za jeden nocleg. To jest bez porównania, jeżeli chodzi o tego Workawaya, bo tam taki standardowy deal to jest 5 godzin dziennie, 5 dni w tygodniu. Pracuje się do tego hosta, no ale w zamian jeszcze dostaje się wyżywienie, to też jest trochę inaczej. W San Francisco czeka na mnie koleżanka z Autostop Race, z wyścigów autostopowych z Polski. Akurat jest w San Francisco, także mam tam metę i dobrze, fajnie się składa, bo akurat z San Francisco będę leciał. Postaram się też zobaczyć coś w San Francisco, pozwiedzać, na przykład chciałbym zobaczyć siedzibę Apple'a i w ogóle całą tą Dolinę Krzemową. Myślę coraz częściej o powrocie do domu, z racji tego, że idąc tym szlakiem już jakby niedużo się zmienia dla mnie. Te dni są bardzo podobne tak naprawdę i teraz to by była tylko kwestia już takiego fizycznego ciśnięcia się. Myślę, że i tak moje cele, które chciałem tutaj osiągnąć, już zostały osiągnięte. Mamy do dyspozycji kuchnię, taką drugą kuchnię, wydaje mi się. Wszystko, co jest potrzebne, mamy i łazienkę też. Okazuje się, że dzień po tym, jak opuściliśmy Redding jeszcze z sali, to pożar tam wybuchł. To miasto zostało ewakuowane. <laughs> Czaicie? Wynikiem tego pożaru jest wszechobecnie panujący smog. No i ogólnie niezdrowo jest przebywać w takim powietrzu. Powinno się nosić maski tak naprawdę, ale nie wygląda na to, żeby ludzie sobie coś z tego robili. Parę razy widziałem ludzi w maskach w innych miejscach, przy innych pożarach.
Do you want to change the setup at all so that you can rest the camera on something?
Yeah. I'm proud of us.
Yeah, I feel good about this.
You were thinking.
My parents just say all the time, like, oh, we're so proud of you and it's so amazing what you're doing. And I think when you look back at it, it can be like, yeah, I'm really proud and it's great. But on the day to day, it just feels like I'm just walking.
On the trail, you have a lot of time to think.
Yeah.
What do you think about? Or
Oh, a lot of stuff. I think about Snickers a lot <laughs> and food.
the bar?
<laughs>
Why? <laughs>
Because I'm so hungry all the time.
You are not fed up with Snickers already?
<laughs> No, I bought 8 more today.
Okay. Are you proud of yourself?
Yeah, you could say that in a sense. It's hard to feel proud of just walking every day, I guess. I feel proud that I've made it this far when I know so many people have quit. But now at this point, I feel like the trail has turned almost into a task, <laughs> which I feel like a lot of people are feeling right now. It's not so much like hiking for the enjoyment, but you just know you have to get to that Oregon border. I think almost anybody that comes on a 6-month hike is inherently depressed in some way or another. I mean, or something is wrong, something is not right in their life. Because every person that I've met on the trail doesn't seem to have their life together at all. Or thinks that they do, but they really don't.
Wszyscy jeszcze śpią. No dobra, nie wszyscy. Ale tak to wygląda, jak jest pełno ludzi. Tutaj do dyspozycji wczoraj Kate przyniosła nam świeże jajka. To jest z jej ogrodu.
That curls were a lot of work, but it's beautiful.
Yeah. Oh, thanks.
Yeah, All right.
Okay, see you guys.
See you.
What they do is they just attach everything you own.
That's how you get to like crazy.
Bardzo często takie coś spotykam, że ktoś ma kampera i ciągnie za nim swój samochód. Nie wiem, jak to jest zrobione, ale tak to wygląda. We don't have stuff like this in Poland that you attach your car.
There's one other thing I think we should talk about. I don't want to sound melodramatic, but it's something that's...
Travelers advisory for all areas outlined the Denver metro region.
A few days. Some radio station thing. Swing by on your way.
Wait, hold on. What do you mean on my way? You're talking about...
W Etnie Sally mnie dogoniła i spędziliśmy tam w tym bunkhouse'ie jeden dzień. I ogólnie wszyscy ludzie, którzy tam byli, ze względu na pożary, jechali do przodu, na północ, żeby ominąć te pożary. I stwierdziłem, jako że zostały mi 3 tygodnie, bo kupiłem bilety, pojadę sobie stopem na samą północ, może nawet do tej granicy kanadyjskiej. I po prostu będę szedł jakimiś odcinkami sobie powoli w dół, na południe. Czyli zmieniam kierunek. I wylądowaliśmy w Portland, w takim oto miejscu. Tak jak widać, przy wylocie. Spaliśmy tutaj pod drzewem. Wczoraj przyszła do nas pani bezdomna i uprzejmie nas poinformowała, że jeżeli chcemy tu zostać, to tylko jedną noc, no bo ona tu mieszka i po prostu pozwalają, takie mają zasady. To, co w Stanach jest tanie w porównaniu do zarobków, samochody. Na przykład tutaj zobaczcie taki Passat. No nie wiem ile, nie wiem, jaki to jest rocznik, pewnie ze 3 do 5 lat. Za 21 koła. Taki Fordzik na przykład za 14. Tak mi się wydaje, że w porównaniu do zarobków jest całkiem spoko. Porównując z Polską oczywiście. Będąc w Stanach nie mogę przepuścić okazji, żeby sprawdzić, jak to jest być grubym leniem w sklepie. I zaraz będę robił zakupy na skuterze, jak prawdziwy Amerykanin grubas. Tu jest napisane, że użytkownik może ważyć maksymalnie 227 kg. <laughs> Wielkie kawały czekolady. Muszę to wziąć.
How you doing today?
Oh, great. It's so, so much fun.
Jesteśmy w Seattle. Usiedliśmy sobie w maku pod spodkiem kosmicznym. Kiedy podłączyłem się do internetu, okazało się, że Sandra, ta dziewczyna, z którą szedłem pierwszy tydzień, akurat jest w Seattle. Ona przeszła znaczną większość szlaku, tam pominęła może z 300 mil w sumie. No i co, fajnie było naprawdę się spotkać, pogadać, wymienić doświadczenia, jak to było po drodze. No i nic, i jesteśmy tutaj w trójkę i pozdrawiamy was z Seattle.
Yeah, it is. I think so.
Stupid faces. Straight to YouTube, nice.
There's no way.
Stan Waszyngton stoi pod znakiem jeżyn, blackberries. Patrzcie na to, nie? Jesteśmy w Bellingham. To jest już na samiutkiej północy. Myślę, że stąd jest jakaś godzina, może samochodem do granicy z Kanadą, może nie nawet. Podwiozła nas tutaj przemiła pani, która akurat wracała ze swoich wakacji. Pozwoliła nam się wykąpać w swoim domu i w ogóle super była dla nas. Dzięki temu, że mieliśmy takiego lokalca, to dowiedzieliśmy się, gdzie jechać i gdzie jest fajnie. Więc podwiozła nas na ferry, na prom i ciśniemy na wyspę Lummi. Słyszałem, że dużo wesel się tam odbywa, także że wbijemy na jakieś wesele amerykańskie, jeszcze się okaże.
Making up for when his bright future had left him.
You're going to take a picture.
Yeah.
Oh, and look at this.
Shit.
Right.
But The applesauce was amazing, and my children were.
I know.